Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, słuchajcie, dzisiaj robimy naprawdę bardzo, bardzo hardkorowy challenge, ponieważ dziś, jeżeli przegram, muszę usunąć kanał, więc serio, mam mega dużo do stracenia, ale jednak serio, tutaj, yy, no jednak w sumie jeżeli wygram, to po prostu go nie stracę i mogę wygrać jakieś pieniądze, bo tak się umówiłem z Elvisem, yy, więc <laughs> zobaczymy, ja się zgodziłem, bo serio nie wiem, co z tego wyjdzie.
<laughs> Dzisiaj będę sądem.
Myślę, że to jest mega hardkorowe, to jest najbardziej hardkorowe wyzwanie, więc serio koniecznie oglądajcie do końca i zobaczcie po prostu, kto tutaj z nas wygra. No i serio, będziemy dzisiaj po prostu robili tutaj water skille i będziemy skakali gdzieś tam na ziemię w różne miejsca i kto wygra, no to ten wygra, ale no, ja bym nie chciał przegrać.
Stary, ty masz do czynienia z, z najlepszym graczem w Polsce w Bedwarsy, który water skille ma w małym palcu, więc szykuj się na to, że dzisiaj będziesz musiał kliknąć przycisk delete.
E, no nie sądzę, elvisoo.
Nie, a może jednak, co?
Ja myślę, że nie, więc serio, koniecznie subskrybujcie ten kanał, subskrybujcie też mój drugi kanał, bo tam macie właśnie e, filmiki z Bedwarsów i tam wleci dzisiaj filmik z wbijania siedemsetnej gwiazdki na Bedwarsach, więc serio, myślę, że warto ten drugi kanał zasubskrybować, link w opisie, link też jest w karcie, więc serio, e, ja myślę, że elvisoo, tylko ustawię sobie tutaj spawna i możemy zaczynać, więc tak, e, to może ja w sumie bym skoczył pierwszy, więc skaczemy z tego miejsca.
Po ile rund? Ale po, po ile rund?
No nie wiem, zobaczymy, elvisoo.
Po pięć, tak?
No niech ci będzie, po pięć rund yy, i tak, zaczynamy w sumie pierwszą. Ja chyba ją w ogóle tutaj zacznę. No i skaczemy tutaj. elvisoo, to było nie fair. To było nie fair, jak teraz...
Ale i tak ci się uda.
Yy, dobra, nie wiem, czy na blok ląduje. No właśnie, no właśnie, więc serio...
Okej, stary, te, tego nie zaliczamy, okej?
Yy,
To było moje uderzenie, spoko.
jakby serio, elvisoo, no teraz nawet nie mam jak tam zejść po wiaderko. A, dobra, cofam.
No przecież tu masz całą skrzynię.
Cofam, mam jednak jak zejść i straciłem czterdziesty trzeci level, gościu.
<laughs> Tak! Co ty gadasz, ale cię frajer!
Mam nadzieję, że też stracisz, więc y, serio, y, to, to może skoro mnie tak chamsko zrzucisz, to teraz ty zacznij.
dwudziesty siódmy tylko. Dobrze.
Okej, dobra, więc tak, elvisoo, y, y, frajer jesteś.
Kacio po twój level.
<laughs> Dobra, i jak leci?
<laughs>
Cyk. <laughs>
Ej, wpadłem na krawędź bloku.
Oj, szkoda elvisoo, szkoda elvisoo, ale dobra, w takim wypadku y, no, no, jest chyba jeden zero dla mnie, co nie?
To nie było uczciwe.
Czy jest zero zero bardziej?
Nie, mi się wydaje, że jest półtorej na pięć.
Dobra, myślę, że to racja, więc...
Stary, za-, zanim skończysz, powiem do jednym, że jeżeli skubniesz co najmniej troszkę mojego levela, to osobiście ja ten guzik za ciebie kliknę.
<laughs> Nara. <laughs> Lecimy po level elvisoo. Zobaczymy, czy to nam wyjdzie. Cyk! E, już, już celowaliśmy dosłownie na ten blok. Co?
O!
elvisoo jest zero zero i na razie się zapowiada, że to się za szybko nie zmieni.
Dobra, stary, może ustalmy inaczej. Może, pier-, może pierwsza osoba, która zrobi pięć wiader, wygrywa.
No. Okej, dobra. Niech ci będzie.
Dobra, to będzie ciekawsze.
E, więc lecimy, lecimy. E, no i serio, na razie to przydałoby się zebrać te, co są na dole. Więc ta, a elvisoo to się nie liczy. To się...
Elvisoo, to się nie liczy. Halo.
Omijam wiaderko, widzisz, tyle lecę w dół.
Okej, dobra, dobra. <laughs> Co za cheater.
Lecę. Uuu, wow!
Co za cheater.
Level Agentixa!
<laughs> E, nie no, normalnie gościu oszukał, więc masz na razie tylko jedną wygraną, elvisoo, więc...
jedenasty już mam, G G. jeden na pięć, zobaczymy, co będzie dalej.
E, no dobra, dobra, więc ja teraz skaczę i zobaczmy, zobaczmy, czy to nam wyjdzie.
Ty masz zero, kolego. Ty masz zero.
Okej, lecimy, lecimy, może teraz o tak, cyk. No nie, już słyszałem już to chlupnięcie takie, że wodę postawiłem. Nie.
Siup. <laughs> Stary.
Co jest?
Mamy sytuację podbramkową. Ile ty masz subów, stary, co? Chcesz mi może oddać?
E, nie, ja...
Albo stary, jeszcze lepiej, po prostu ten kanał oddaj, co?
Nie, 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 nie. <laughs> Nie, tak nie może być.
<laughs> Dobra, teraz ja, tak?
No myślę, że chyba tak. Więc no elvisoo, zaczynaj, zaczynaj kolego.
Dobrze.
Dobra, e, ale bez takiego cheatowania, proszę cię, kolego.
Czekaj, mam plan. Żeby jeszcze było bardziej efektownie, popisujemy się.
Okej, dobra.
A!
<laughs> I spadłeś.
<laughs> Dobra, dobra.
Okej, cyk.
Oj.
O, dobra, więc tak się popisujesz, to teraz patrz to.
Oj, to było bliskie.
Hops. Hops. Okej, <laughs> nie, nie złapałem wiadra, ale wlecę do wody, więc teoretycznie nie wiem.
Nie. To już szybciej by ci było, stary, zginąć niż tam tak robić specjalnie, wiesz, naprawdę.
Ej, bez kitu, ej, niepotrzebnie to zrobiłem.
Byłoby ci szybciej.
Dobra, ja poczekam, zobaczę chociaż jeden skok z dołu, jak to wygląda, więc elvisoo, dajesz.
Dobrze, to już lecę, ale błagam, kibicuj mi.
<laughs> Nie, nie kibicuję ci. Kompletnie ci nie kibicuję, wiedz o tym. Ale tu się długo leci. W jaki sposób ty przeżyłeś?
I co, kolego?
W jaki sposób ty...
I co teraz zrobisz? <laughs> Ho, ale jestem koksem!
Co za koleś?
Ale ja w koks jestem, gościu.
Nie, masz po prostu duże szczęście, powiem.
Już tam wycelowałem, stary. To jakbyś powiedział, że e, ty masz dużego szczęścia, e, bo, bo masz na przykład dobrą sylwetkę. No jak trenujesz, to masz dobrą sylwetkę, nie? Po prostu jak jesteś dobry, to tak jest.
<laughs> Nie, nieprawda.
<laughs>
elvisoo, jesteś oszustem i tyle. Dobra, więc ja teraz skaczę, muszę chociaż wyrównać ten wynik. No, no tak, teraz masz dwa, ja mam zero jak na razie i <laughs> jakoś się to szybko nie zmienia.
Ma, ja mam teraz dwa, tak? Bez, stary, tak by the way, to się robi bez, bez Optifine'a, nie?
E, cyk. O, w końcu.
Okej, więc fajnie, masz teraz jedyneczkę.
Dobra.
Więc leć na górę, a ja zrobię...
Okej, dobra, wezmę tylko od razu wody, e, więc elvisoo tutaj skacze, jest jeden do dwóch i serio, ja się coraz bardziej zaczynam tutaj obawiać o to, jaki to może być wynik, bo to jest najgłupszy challenge chyba, jaki mogłem zrobić, ale już go zaakceptowałem, nie wiem czemu w sumie.
Gorzej nie mogło być.
Ale dobra, lecę do góry, no i zobaczmy, zobaczmy, okej. elvisoo, e, no, czy, czy ty już skoczyłeś może, czy nie? No, no pochwal się, pochwal się. No, no co, co ten kolega chce zrobić? Ja nie wiem, ale no. <laughs> Dobra, więc jeżeli chciałeś się popisywać, to chyba nie wiesz, kim jest Agentix.
Żyży? Nie.
Dobra, więc tak.
No zrób Grizzly. Stary, łap, łap.
Cyk.
Wpierw zrób, zrób Grizzly półfutkami.
Nie, dziękuję. Ja pierw wyrzucę kloc.
To mi oddaj, to mi oddaj, ja zrobię.
<laughs> Nie, dobra, rób.
<laughs> Dobra, lecisz, lecisz.
Ja pierw wyrzucę, patrz. Robię o tak. Cyk, cyk, cyk. Lecimy z piruetem i wbijamy sobie tu. O, trafiłem na krawędź.
Wow.
Ej, gościu, nieładnie, nieładnie. Dobra, więc teraz elvisoo.
<laughs> No to nieźle. No to nieźle. E, dobra, w ogóle nie mogę na tym...
Wow!
Gościu.
Drugi, drugi bambus z rzędu!
Ale ty, ty masz już trzy, ty się zbyt nie rozpędzaj tutaj, kolego. Mm.
Dobra, dobra, spokojnie, jak na wojnie.
Więc tak, ja teraz może skoczę na ten kierunek. Dobra, nie chcę mi...
Może po prostu skocz na płaski blok i używając Optifine, okej, tak rada od starszego kolegi.
Okej, cyk, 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 cyk.
<laughs>
No co jest? Już ta woda się położyła.
O!
Ej, nie wiem sam, nie wiem sam, ale...
Dobra. Po prostu przegryw jesteś.
E, e tam, ty jesteś lamus. Dobra, elvisoo. Ty po, po prostu musimy zrobić pięć. Ja na razie mam e, ich... E, ich mam, no w sumie to mam chyba jeden, co nie?
No.
A może dwa, mam dwa, tak? Ej, elvisoo! Elvisoo!
Nawet cię nie dotknąłem.
Elvisoo, nie, nie no naprawdę, na trawę akurat trafiłem, no. Nie no, świetnie się to zapowiada, ale nie, nie, nie wiem, czy ja mam już...
Ja się boję o ciebie.
Ty, uznajmy, że mam dwie wygrane, nawet tak, tak elvisoo było, co nie? Prawda?
Po, po prostu leć. Dobra, ja ci daję szansę.
Mam dwie wygrane na razie, <laughs> więc lecimy.
Skacz, skacz, masz fory.
Okej, dobra, więc tak lecimy, cyk, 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 cyk. Wow! Dobra, tak czy siak, powiedzmy, że mam dwie teraz, bo nie wiem ile miałem na dobrą sprawę, ale się tak serio cykam, że ja to mogę przegrać, bo myślę, że to będzie bardzo prosty challenge. Więc tak, wbijam na górę i chyba się tam prześpię.
Ile masz teraz?
Teraz mam dwie, e, więc...
Okej, spokojnie, mam trzy.
Dobra, dobra, e, więc zgonimy się tutaj, myślę, na luzaku, e, ale ty nie wiem czemu to w ogóle robisz na bambusy, ty to, to ewidentnie chcesz przegrać. A, dobra, dobra, idzie spać, okej, więc tak, leżymy sobie tutaj już w łóżku, ziomki, i słuchajcie, ja się naprawdę już tutaj cykam tego. Ej.
Stary, zacznijmy od tego, że żeby zrobić water skilla na bambus, trzeba mieć naprawdę przeczucie, stary, że ci się uda, naprawdę. Wiesz, to jest, wiesz, że to jest ciężkie, nie? Chyba. Czy nie wiesz?
No nie, <laughs> chciałem zrobić teraz tak losowo na bambus, a poszedłem w złe miejsce, ale dobra.
Wlejesz wodę, o, nieważne. Ej, bo zaraz się skończy wiadro.
<laughs> To pójdziemy po nowe.
Teraz moja kolej.
Dobra, dajesz, dajesz. Tu jest bambus, więc ja lecę za elvisoo na bambusa od tego, nie, nie wyrobię na bambusa chyba. Wow, nie, nie wyrobiłem, ale serio już było blisko. Dobra, słuchajcie, my mamy na razie dwie wygrane, musimy jak najszybciej wbić trzy, to jest strategia. My się nie będziemy bawili w bambusa, po prostu szybciej to wygramy i tyle. Okej, cyk, cyk, a może... Okej, dobra, bo te wiaderka to zaraz się skończą i to, tak chyba by nie wypadało, żeby było, więc tak, skaczemy teraz może na takie łatwiejsze bloki, na przykład jak o ten o tutaj. Okej, cyk, elegancko. W końcu nam coś wyszło, mamy trzy wygrane, jest na razie remis, bo...
Remis.
Bo elvisoo to w sumie bardziej sobie skakał na te bambusy, więc y,
Ale zauważ, stary, że za każdym razem mi się udało, a nieraz na nich nie umarłem.
to jest dziwne. To jest naprawdę dziwne. Na nich jest bardzo ciężko to zrobić.
Aberka miał spore X D, jak to zobaczył.
<laughs> Dobra, więc tak, ja lecę tutaj na górę i zobaczmy, czy to teraz w sumie mi wyjdzie, bo serio. Jest to...
Teraz moja kolej?
Yy, elvisoo, nie twoja. Uwierz mi, nie twoja. Teraz <laughs> ja...
A.
Dobra, poczekaj, skoczyłem jednocześnie. Cyk, cyk, cyk.
A!
Wow, na bambusie zrobi... Podwójny! <laughs> Z bambusa i z tego, wow, G G.
G G.
G G, więc tak, mamy cztery wygrane i teraz lecimy po piątą, lecimy po piątą, musi nam to wyjść, bo serio ziomki, jak nie wyjdzie, to będzie to przypał totalny.
A ja mam trzy. To troszkę przypał, ale tak tylko troszkę, jeszcze masz drugi kanał, więc się nie przejmuj.
Y Elviso, weź mnie tutaj nie denerwuj, dobra?
<laughs> Dobra, teraz mój bamboo skill.
Mm, dobra, więc tak, cyk, cyk, lecę do góry, no i zobaczmy, zobaczmy, mm, wbijam tutaj do góry i lecimy, gościu, lecimy, cyk, cyk, okej. Masz frajerze <laughs> jeden, ty najgorszy, ty nie zrobisz tego, nie dasz rady, nie, nie, nie.
Cześć.
Zrobiłeś czwartego water skilla, ja ci naprawdę nie mogę na to pozwolić, żebyś...
<laughs> Teraz stary, osoba, osoba, która zrobi, wygrywa kanał Agentixa.
Dobra, ziomki, śpieszymy się. Nie, nie trafiłem w bambusa! Dobra.
Moja kolej teraz, tak, teraz moja kolej, stary.
E, tak, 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 oczywiście twoja kolej.
Dobra, okej. Teraz zniszczę twój kanał.
Mm, nie zniszczysz, gwarantuję ci.
Już, już, już płynę na górę i zniszczę twój kanał, stary.
Nie. <laughs> Tak, tak, Elviso, Elviso, pójdź na górę.
Patrz, teraz patrz, patrz na mnie, patrz na mnie teraz.
Okej, dobra, patrzę.
To koniec twojego kanału.
Elviso nie.
O.
<laughs> W końcu chyba się udało. Więc no Elviso, G G. Dobra, lecimy, lecimy na bambusika.
No G G.
Tralalala. O, o.
Teraz ja?
Teraz ty, Elviso, tak?
Mogę, mo-, mogę twój kanał wygrać? Teraz, teraz patrz to, dopiero sobie wrócimy.
Masz jak ty ja.
Aha, ja wróciłem wiadro lecąc, bo chciałem zrobić strik, chciałem zrobić.
<laughs> Dobra, teraz y, ty chcesz mi pokazywać, jak się robi triki, a ja przyleciałem tutaj z...
Prosto z ulicznej Ameryki.
Dokładnie, więc tak, teraz patrz to.
<laughs>
Hopsa, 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 hopsa. I robimy piruet i kurde, nie zdołam.
Ale ty jesteś głupi.
<laughs> Ale to muszę przyznać, że było śmieszne.
Teraz, teraz łap stary wiadro i twoim zadaniem jest to, aby je wyrzucić, złapać i trafić bambusa.
Okej. Dobra, ziomki, mamy dwa wiadra. <laughs> Cyk, ale złapiemy chyba jeszcze o to, tak? No złapaliśmy, ale nie trafimy w bambusa za to. What? What?
Co?
What? Jak ja to zrobiłem?
Właśnie wygrałeś swój kanał, mi się wydaje.
Elviso, nie tyle, że wygrałem mój kanał, tylko skocz na dół. Ja nie tyle, że zrobiłem water skilla, ja zrobiłem najdziwniejszego water skilla dzisiaj. Co jest?
Ja, o, trafiłem. Co?
Elviso, ja wbiłem w ten blok, który jest o tutaj, który jest o tutaj w tym miejscu, rozumiesz? Ja nie wbiłem na, na górę, ja wbiłem na bok.
O, lol.
Co? Ej, nie wiedziałem, że tak się da przeżyć. Ja jakoś się jakimś cudem wyratowałem, ale serio, to było naprawdę bardzo, bardzo O P, więc serio.
Darmowe wiadra w ogóle, stary.
E, dobra, chodź.
Gratulacje w ogóle, wygrałeś swój kanał za darmo. Wiem, wiem, że nie jest zbyt dużo warty, ale no proszę.
E, Elviso. Elviso, weź mnie nie denerwuj. Żałuję, że się na ten challenge w ogóle nie namówiłem.
No ale to był stres, zauważ, nie?
Ej, bez kitu już, już dosłownie miałem ręce spocone, jak to się działo.
<laughs> Dobre, dobre.
Ej, co jest? Dobra, ziomki, więc wbijamy tutaj na górę. Szybko odłożymy oczywiście te tutaj rzeczy.
I ja oddaję swój popisowy numer.
<clears throat> Dobra, może jeszcze zróbmy po popisowym skoku, bo serio, już teraz na luzie, ale możemy zrobić, więc ja odłożę tutaj wiaderka.
Ja pierwszy. To teraz patrz to.
Cyk, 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 okej. Popisowy numer Elvisa, no pokaż.
Patrz. Czekaj, to jest w takim razie tam jest bambus, więc wiaderko leci.
No.
Skaczemy.
Okej. Ale ja to zrobiłem właśnie, Elviso.
O!
Tylko że ja zrobiłem to w ulepszonej wersji.
O! Ty jesteś frajer.
<laughs>
A, a powiedz mi, czy zrobiłeś kiedyś water skilla na kurczaka?
A zrobiłeś kiedyś water skilla na blok, który nie istnieje?
O, te, na tę odpowiedź nie byłem gotowy.
<laughs> No właśnie, więc dobra, robimy tak. O nie, to się nie powinno wyrzucać podczas skoku, tylko przed nim. <laughs> Zapomniałem trochę chyba, ale dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Teraz robimy Elviso popisowy numer. Cyk. Siup, pirueciki i <laughs> nie wyszło mi znowu.
G G.
Dobra, ostatnia próba, ziomki. Jak teraz nie wyjdzie, to... To, to nie wiem, to po prostu chyba ten odcinek skończymy na tym, ale dobra, spróbujmy. Okej. Popisowy numer i skaczemy na Elviso. <laughs> Elviso, ja postawiłem tą wodę.
Juhu. Nie.
Aha, bo już miałem, no, normalnie widać, że była postawiona u mnie, ale serio, <laughs> chciałem na tobie wylądować, więc no, trochę to małe szanse, żeby to wyszło, ale ziomki, w tym momencie subskrybujcie ten kanał, bo serio, tutaj jest lewitujący Agentix, który stoi w miejscu, w którym w normalnym życiu by już spadł, tak, to pozdrawiam Minecraft, tak, tak się tu da zrobić, zobaczcie, mogę sobie tak stać i stoję jakieś pół bloku w powietrzu, więc no, yy, dlatego musicie właśnie ten sub...
<laughs> Ale funny. Cheater, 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 cheater.
Yy, no ja nie jestem jak pewien gracz Bedwarsów, <laughs> który uważa się za dobrego, więc serio, pozdrawiam oczywiście tutaj wszystkich, którzy oglądali do końca ten odcinek, no i ziomki.
No. <laughs>
Teraz honorowy skok bez, bez wiaderka robimy, więc koniecznie subskrybujcie ten kanał.
O.
Pamiętajcie o drugim kanale również, żeby też go właśnie tutaj zasubskrybować, bo serio, tam się będą pojawiały filmiki z Bedwarsów, a wlatuje już dzisiaj tam filmik z y, tego, jak wbijam siedemsetną gwiazdkę, więc naprawdę kozak filmik. No i cóż, ziomki, na tym odcinku byłoby to już na tyle, więc cóż, do zobaczenia na moich następnych filmikach. To byłoby na tyle, no i cześć!